Wołczyn ma również kolor, zapach i smak. Zaraz sprawdzimy jaki. Jaki zapach ma Wołczyn?
Piękny! Wołczyn ma zapach drożdży.
Więc Wołczyn ma zapach po pierwsze drożdżowni, ale też radości, szczęścia i ducha franciszkańskiego.
Drożdży i drożdży.
Wspólnoty i radości.
Jest to kurs na miłość, więc Wołczyn ma zapach śledzia.
Wyjątkowy.
Oczywiście, że Adidasa.
To zależy, gdzie się stanie.
Myślę, że zapach Wołczyna przypomina coś jak jakaś letnia przygoda, coś a la morski powiew bryzy. Nie wiem, co powiedzieć w sumie.
Jaki kolor ma Wołczyn?
Brązowy. Taki jak twoja czapka.
Brązowy.
Zielony.
Żółty. Zakręcony.
Czerwony.
Zielony.
Tak więc ja uważam, że Wołczyn ma kolor drożdżowy.
Ja uważam, że Wołczyn ma kolor żółto-czerwony.
Smakuje Wołczyn.
No zastanówmy się nad tym, bo jest bardzo trudno powiedziane. Nie wiem! No poważnie. <laughs> Powiedzcie. Nie, tak nie, pomyślę. Nie wiem, kurde. <laughs> Nie wiem, sorry.
Wspaniale, wspaniale, oczywiście, że wspaniale. Ale pytania nie było. <laughs> Jak kiszone ogórki.
Tak, jak kiszone ogórki.
Tak więc, moim zdaniem Wołczyn smakuje jak lody, ponieważ lody tutaj praktycznie najwięcej.
Kiełbasa.
Kiszonej kapusty.
Galaretki wiśniowej.
Wołczyn smakuje mi smakiem rodzynków, smakiem tak, kiszonych ogórków i herbaty z cukrem. Dziękuję.
Nie wiem, Wołczyn smakuje spadniętym żołędziem, w ogóle jakąś śliwką na dole i żelazkiem, nie wiem czym, mrówkami, które wpadną do garnka z mlekiem, nie wiem. To wszystko.